Cześć, siemaneczko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w długo wyczekiwanym filmie na moim kanale. Ostatnio go nie było ze względów problemów tam zdrowotnych, ale mniejsza. Mamy dzisiaj dzień między 17 a 18. Ze mną jest Włochy Ufoporni. Przywitaj się.
Witam.
No.
Dawid.
Standardowo Jędrzejowa taktyka od spokojnego zachodu do Ameryki aż do Europy. No, standardowo przejdziemy sobie szybko na Meksyk. Meksyk szybko tutaj zajął potężną, nie wiem, czy to była Nikaragua, czy Kostaryka, ale to było potężne imperium zagrażające Meksykowi. Ładnie się mu tutaj wbił, mamy tutaj ślady, gdzie się rozlał. I w sumie tyle z Meksyku. Oczywiście chłop też zajmuje wszystkie kolonie brytyjskie, jakie są w okolicy. Sobie pozjadał. Jedynie prawilnie. Ameryka Południowa, Argentyna ładnie szybko bije sobie Peru. Wiadomo, będziemy mieli tu dominanta do zjednoczenia Ameryki Południowej przez Argentynę. Oczywiście i tak nie będzie zjednoczona w 100%, bo mamy przecież jedną prowincjową kolonię włoską z stworzonym kompleksem przemysłowym, więc będzie śmiesznie.
Mhm.
Ciekawe, czy będzie się o to później upominał. W Afryce nic się w sumie nie dzieje. Tylko sobie tutaj stoi taki jeden czołg włoski, który nie może się wydostać, jest samotny i chce pobić się, ale nie może. Siedzi sobie wokół pięknego kurczaka namalowanego przez Włocha.
Widzisz.
Widać, Włoch dobry malarz.
To nie było <laughs> zamierzone.
Tak było zamierzone, ale ładnie pomalowany. Nie ma co się dziwić. Tutaj nic się w sumie nie dzieje, tylko po prostu Francuzi biją się o kolonie brytyjskie, albo one się dobrowolnie oddają na kolonie francuskie, tego nie wiadomo.
Oczywiście biją.
Biją się ciciaczki o kawałek ziemi w Afryce. Więcej murzynów do pracy chcą, to niech mają.
Mówi Robert, który lata po Arabii.
Cicho bądź, a ty to co?
No, to było terytorium japońskie, przepraszam bardzo. No, podbiłeś inne nie
Proszę bardzo, a ty sobie zająłeś Egipt.
Wyzwoliłeś się. Egipt był własnością wielkiej. Egipt był niepodległym państwem, który potrzebował dominatora w swoim regionie. No i miał ropę.
O. Dobra, wracając, teraz nasz Półwysep Arabski zostaje wyzwolony przez agresywnych Japończyków. Już tutaj zostały większość zajęte. Tutaj ładnie, pięknie. Dużo ropy zyskałem. Lopu lop.
No,
Dużo.
cieszę się.
Tak. Każdy się cieszy. O, niedawno.
Z jakiego czołgu będzie?
Niedługo.
Nie, ten zamiast produkować czołgi, to robi pepance. Po co czołgi, po co co... Nie, dobra, mów.
Chłopie, nie mam ropy.
No przecież masz już ropę do
Dopiero co podbiłem, widzisz, jakie na razie to słabe. To nawet 500 nie ma nawet. Dobra. Idąc dalej, Maskat zostanie, czyli nasza dawna stolica Polski została zajęta już przeze mnie, wyzwolona. Może Polakowi oddam, bo tam kiedyś siedział, kto wie. Może się z nim dogadam. No i oczywiście jak Brytania upada, to ja sobie zajmuję już jego kolonię. Już tutaj wyzwoliłem Jerozolimę. Powstanie tutaj takie państwo Żydów piękne.
O to, jak Brytania upada, to ja sobie chętnie zajmę to przy Libii, żeby to ładnie wyglądało.
No to dawaj, zajmuję, żeby było ładnie. Idąc dalej. Nasza tocząca wielka wojna wschodnia tutaj sobie trwa. Tutaj szeregi miliony dywizji stoi sobie na granicy i się oszczeliwują. Standardowo wielka wojna. No tutaj dawno miasteczko Rzesza Niemiecka tutaj miała kiedyś. Była Rzesza Indyjska, już jej nie ma. Tylko tutaj widać, ładnie się rozlewa i niszczy gospodarkę chińską.
I
Kilka już miast zostało pięknie rozpierdolonych, więc może... I oczywiście nie zmylcie, że Indie nie żyją, bo Indie jeszcze istnieją. Indie brytyjskie jeszcze żyją, mają swoją wyspę.
mają jedną wysepkę.
To jest dużo, Japoniec przeoczył taką znaczącą wyspę. Przechodząc dalej, no to standardowa Australia zajmuje kolonie holenderskie, bo i tak nie ma co za bardzo i tak robić. No tutaj Japończyk zmaga się z jedną potężną dywizją piechoty zmotoryzowanej naszego Niemca, której nie potrafi pokonać. Pozdrawiamy armię japońską. No i tutaj Xinjiang sobie zajmuje jakieś terytoria Związku Radzieckiego sobie. Mongolię dawno sobie zjadł, wybija się dalej. Próbuje zająć co się da, bo oczywiście to są darmowe ziemie. Ciekaw czy Japonia...
No tak.
No tak, no i co? Ciekawe czy Japoniec niby gra, ale jeszcze nie zaatakowała nas jego partyzantka, więc już jest martwy raczej.
Rosja jeszcze gra niby.
Dobra, idąc do Europy, zdominowanej przez oczywiście państw osi, to tutaj najpierw zaczniemy sobie od naszego gościa Włocha. Opowiedz, co tam u ciebie.
Arabia już siada, Japończyk nie ma tu żadnych jednostek, więc z Robertem razem wjeżdżamy i podbijamy prowincję. Persja już mogę powiedzieć, że została w 100% prawie zostały tylko dwie prowincje oraz dokończam teraz takie dziwne prowincje odcięte od świata radzieckie. I też lecę do przodu w Rosję i mamy teraz wielką bitwę z Japończykiem w prowincji Gwadar, gdzie moje 8 jednostek raczej nie wytrzyma, więc coś tam teraz dosyłam. Przyznam się, Japończyk ma lepszą armię od nas, ma te czołgi levela 5, czyli te już za golda, że tylko można je zdobyć przez zasoby albo zainwestować w golda w nie. Ma też dość dobrą piechotę, level 6.
I dość ma dużo czołgów Japończyk, więc muszę naprawdę uważać na to. No ponieważ jego czołg jest wart moje dwa czołgi lekkie. Japończyk ma dużo czołgów lekkich, tyle mogę powiedzieć i tyle. I tak, i blablabla, tak, za dużo tego i. Roznieśliśmy flotę Japończyka przy kanale Sueskim, zatopiliśmy tam chyba 4 pancerniki, jak dobrze pamiętam, razem z Robertem i teraz idziemy powoli do przodu na Morze Indyjskie, żeby zabezpieczyć je sobie przed jakimś desantem lub kontrofensywą japońską, która na pewno nastąpi, bo nie wierzę, że Japończyk się podda tak od razu. To tyle. Głos do studia oddaję.
Dobra. A teraz przejdziemy sobie do mojego kraju. W moim kraju nic się konkretnego nie dzieje, tylko wspieram dywizjami ochotniczymi właśnie Włocha, żeby sobie jakoś tam radził, bo na razie głównie sam się klepie z Japońcem, ale i tak mu nie idzie tak źle. Ale oczywiście Zara może przynieść milion dywizji piechoty i czołgów lekkich wymaksowanych i będzie raczej problem, ale na szczęście jak moi naukowcy się postarają, też będę mieć wymaksowane i będą raczej już równe szanse. No tutaj wjeżdżam sobie już na Syberię, na spokojnie z Włochem. Tutaj wszystko ładnie. Związek Radziecki już praktycznie nic.
Robert, powiem ci tak, ja się w Ruska nie chcę wpakować, jak chcesz, to sobie bierz. Ja się muszę na Japonię skupić.
Ale wiesz, jakbyś zaatakował, to byś miał później gdzie atakować Japonię, ale jak chcesz. Zawsze
W sensie, jak ty tak jesteś w wojnie z Japonią, więc jak się wbijesz od Syberii, to tak będziesz mógł sobie Mandżurię chapnąć.
No raczej to, ale jak kto woli. Dobra. Idąc dalej. Tutaj Niemcy, nasz Jędrzej, nie ma go jak zwykle. Nie wiadomo, co się z nim dzieje, ale przechodzimy. No Jędrzej teraz sobie skupia się i niszczy potężną Szwecję. Oczywiście wczoraj Szwedzi zajęli mu prowincję Enontekiö, więc Szwedzi przez chwilę można było się wydać, że zrobią kontratak, ale tutaj oczywiście widać potężny desant, zdesantowali się na taką wysepkę górną w Danii, więc Szwecja jako tako próbuje walczyć, ale zaczyna już przegrywać. No i tutaj Niemcy to w sumie jedyna ich na razie jakakolwiek wojna, taka prawdziwa. Tutaj oczywiście nasza wielka, potężna Polska żyje. Jej oddałem wczoraj Lwów. No i raczej jej oddam te terytoria w zamian za jakiś handel, nie wiem, w zamian za Norwegię na przykład, albo część Norwegii. No w każdym razie Polakowi stworzymy taką generalne gubernatorstwo, będzie mógł sobie tu żyć. Ewentualnie swoją partyzantką też mógłby też fajnie jakby było pomóc nam w wojnie z Japonią, a dostanie jakieś tam tereny w Japonii na stałe.
No i przechodząc tutaj dalej na nasz wschód, Wielka Brytania nie istnieje, została przepięknie podzielona przez Meksyk i Francję. Nikt się nie spodziewał, że taki Meksyk, który potężny, tak on nie był na początku, ale pokonał potężną marynarkę brytyjską. No a Francuzi się zbuntowali, odzyskali ziemię i zajęli jeszcze Londyn. Więc jakby ciekawy podział i dobra wymiana. Tutaj Tybet...
No, stolica Francji już wróciła do Paryża.
No i tutaj Tybet miał grać, ale nie gra, jest cisza i spokój. W sumie to tyle, jeżeli chodzi o omawianie, co się dzieje na mapie. Przejdźmy do gazetki. No indeks krajów PZ pierwszy jest Japonia, Mr. Kruk 542 punkty. Na drugim miejscu są Włochy Ufoporni 516. I na trzecim miejscu Niemcy, Jędrzej podkreślenie YT 464 punkty. No i tam ja jestem piąty. Idę coraz wyżej. Najbogatszy kraj pierwszy jest premier Gromardzi 19%, drugi jestem ja 17% i trzeci jest Kacperek 15% i ewentualnie czwarty jest Japoniec 14%. Tutaj macie wiadomo fajne, fajne gazetki. Ktoś chce czytać, to niech se spauzuje. Ja tutaj nakieruję na wszystkie. Tutaj moja powstaje bomba atomowa, tak było. No, jugosławcy naukowcy tu spokojnie tworzą nową naszą energię atomu. No i tutaj jak
Byku, a ty masz w ogóle bombowiec strategiczny levela trzeciego chociaż wybadany? Albo rakiety? Na co?
ty się o to nie martw, ja mam wszystko już.
Dobra. Czyli mam czekać na Hiroshima i Nagasaki.
<laughs> Możliwe. No i oczywiście tutaj jakieś... No i oczywiście tutaj kłótnia, jak wygląda to nasza słynny kurczak. Albo że ktoś widzi swastykę w różowym tle, ale jak to woli.
No właśnie, Argentyna to wygląda bardziej swastyka niż kurczak.
<laughs> To jest kurczak. A Jędrzej twierdzi, że to jest takie dziwne serce.
Nie, mi to przypomina kurczaka albo koguta bardziej.
<laughs> No
Chyba na to takie gówno do strzeczenia.
to jest kurczak. Dobra. Jeszcze oczywiście indeks koalicji. No w sumie raczej się już nic nie zmieni. Pierwsza jest oczywiście oś przez I 1252 punkty, na drugim jest Pakt Oceaniczny 662. No i oczywiście koalicja VIP 498 z ukradzionym Volkswagenem niemieckim. Koalicje tak wyglądają, że już z Paktu Oceanicznego wyszł Xinjiang, u nas się nic nie zmienia i w koalicji francuskiej też. No i raczej to już tyle na tym odcinku. Kolejny odcinek, mam nadzieję, będzie już w końcu u Aleksa, w końcu nagra, bo on też nie nagrał ostatnio. No i teraz się no, Włoch pożegnaj się, to już raczej koniec.
Dobranoc, do widzenia, jutro się widzimy.
No ja też się z wami żegnam, elo.